Cześć, witajcie w kolejnym filmie z Minecraft. W dzisiejszym filmie em, pójdziemy raczej do kopalni, zdobyć więcej diamentów, no bo to, co mieliśmy poprzednio, no to było malutko. Wystarczyło na kill off i enchanting. Trochę tu golemów z wioski em, trzeba ubić, bo trochę ich tu, tutaj już za dużo. No, no wiem dobrze, że w naszej farmie jest, jest dużo żelaza, ale no. Tutaj nam się przypala jeszcze mięseczko. Mięsko. No, już zabiłem kilka golemów, dziesięć żelaza mamy. Tą farmę sobie możemy zlikwidować. Bo nawet nie wiem, po co ona była. I dzisiaj nawet możemy jeszcze zacząć po prostu zbierać jakieś rzeczy prosto na nasz już domek. No, po prostu domek. No to raczej trochę do kopalni, trochę tam zrobi się to jakoś. Więc lecimy już. Au. Do wody. Teraz do naszej kopalni biegniemy, tutaj i wlatujemy. To będzie pierwszy raz, jak właśnie ten kilof użyjemy w tej kopalni, więc lecimy sobie już z kopaniem. Pyk, pyk, pyk. Weszliśmy głęboko, o żelazo. Wiem po co. Mamy już dużo. Ja w ogóle pochodnie mam coś. Znajdźmy jakąś wielką kopalnię i tam znajdziemy coś. Więcej, więcej miejsca, więcej minerałów będzie przynajmniej. Tyle plusów jest. A ja kopiemy dalej sobie. Powiększamy nasz tunel. Mamy tu żwir. Coś tutaj jest. Tyle było po łopacie. Tyle łopatę widzieli. Ups. Ja tu nie wiem. Dobra, wróćmy sobie tutaj. I nie kopmy tutaj jeszcze troszeczkę w dół. Pyk.
Nie, już do bedrocka doszliśmy. Nic takiego nie znaleźliśmy po drodze. Tak. Proszę bardzo. Nie. Albo, dobra, będzie lepiej chyba wyjść ponad ten, jak to się nazywa, łupkowy bruk. Łupkowy? Łupkowy kamień, o. Ponad łupek. No i tutaj już możemy sobie zacząć tak kopać w jedną stronę, na przykład w tą właśnie. Będzie lecimy sobie. Trochę kamienia sobie nazbieramy. Bruku zwyczajnego. Dobra, mamy węgiel. No i tyle. Węgiel zawsze będzie potrzebny, więc róbmy. Dało się, jaką tutaj spotkaliśmy. Bo nam węgiel naprawdę jest potrzebny za jakiś czas. Kopiemy się prosto. Powinniśmy coś znaleźć. Nie wiem, czy jeszcze coś znajdziemy. Jesz- jakby jeden jeszcze węgiel znaleźliśmy, rudę węgla, no to bym się naprawdę tym ucieszył. No jak na razie to chyba nic nie ma takiego. Uuu. Wykopaliśmy się do jaskini, którą już znamy bardzo dobrze. Zombie. Już go nie ma. Wiem. Lepiej sobie wykopmy. No prawie nie mamy. Dobra. Ile on ma życia? Dobra, creepera nie ma. Zombie powalony.
Dobrze. Ja to tu nie ma, ale przynajmniej lapis. Więc bierzemy. Dobra, nie ma, nie było go aż tak dużo, jakbym chciał. Tutaj redstone, no to też weźmy sobie. Może się sprzedać wkrótce. Dobra. Tutaj zombie. Ej, co we mnie strzelasz? Ja z naszej kopalni przeszłem tu. Mam drewno? Nie mam drewna. Ile tam pająków? Dobra, wysadził się. Niestety. Tutaj mamy coś. Dobra, ubity. Jest dobrze. Nie mamy pochodni, więc raczej to na tyle z kopania. Idźmy sobie na górę. No i jesteśmy już, no to dobrze jest. Tutaj zombiaki na nas wyskoczyły. Ja nie mogę dojść do wioski. Ale nie wybuchaj mi tu koło krówek. Dobra. Dobrze, że nie wybuch. Wychodzimy teraz sobie tutaj na górę, przesypiamy noc. Czy to z, czy to za, znów chodzimy z kopalni i, i się robi dzień. No nie dojdę na samą górę. O, jest wschód słońca. Dobra, jak jest wschód słońca, to, to idziemy po drewno. Ja wreszcie sobie powinienem narzędzia żelazne zrobić, a, a nie, że ja latam nadal z jakimiś kamiennymi. Więc zróbmy to. E, patyki. E, tu mam żelazo, tu mam dziesięć żelaza, dziesięć żelaza wystarczy. Chyba nie, no to wezmę sobie dwanaście. Pyk, pyk. Tyle. Siekiera i łopata. Siekiera się sprzyda, łopata w przyszłości się może sprzydać. E, Wieśniak weszedł do netheru. Już wiadomo, że trzeba obudować ten portal, żeby nam tam nie wchodzili. Ale jeśli chcemy zrobić wioskę netherową, no to możemy. Właśnie. Zrobić, żeby tam weszli sobie i tam mieszkali już. No to też ścinamy drzewa. Bo drewno, drewno zawsze potrzebne. Dobra, brzozę też sobie zetnijmy. Może ją nie wykorzystamy do budowy, ale przynajmniej będzie z niej, niej jakieś patyki. Dobra, liście sobie już znikają. Teraz y, szkoda tam do wyspy iść, bo tam mało już drzewek jest. Niech ona tam tak zostanie sobie. A my pójdźmy na przykład do lasu, który mieliśmy tam niedaleko. No tą stronę właśnie. Dobra, jesteśmy już blisko lasu, już tutaj mniej więcej za tą górką. Tutaj jest jakaś szara owca. Tutaj mamy pierwsze drzewko i tutaj już za rogiem jest cały las. No. Już go widać. Wcinamy sobie drzewo, krótko i idziemy do lasu. O, dojdźmy tutaj i zacznijmy sobie ścinanko. Dobra, tyle na razie drzewa może wystarczyć. Widzieliśmy kawałek tutaj lasu. Bierzmy trochę sadzonek i patyków. No i raczej to już będzie na tyle w dzisiejszym filmie. Więc dojdźmy sobie jeszcze do bazy. Bazy bardziej do wioski, bo bazy nawet nie mamy, ani domu. Pewnie w, przyszł- w przyszłym odcinku ym, zaczniemy budować naszą, nasz budynek. Domek. Dobra, już jesteśmy pod górą do naszej wioski. Więc to będzie na tyle w dzisiejszym filmie. Do następnego filmu. Pa.